Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz.
Cześć.
Zapraszam Was dzisiaj do zrobienia śledzia po wiejsku. Nieodłączny dodatek na wigilię, na wigilijny stół. Zostańcie ze mną i obejrzyjcie film. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapki w górę pod filmem. Pod filmem znajdziecie link do bloga, gdzie będą podane wszystkie składniki, które zostaną użyte do przygotowania tego przepisu. A będziemy potrzebować filety ze śledzia, czy też płaty śledziowe, olej lub oliwę, ocet, cebulę, cukier, pieprz w ziarnkach, ziele angielskie, liść laurowy, sól i gorczycę i wodę. I jeden większy lub dwa mniejsze słoiki, do których zapakujemy te śledzie. Jesteśmy również na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. A zaczniemy od pokrojenia cebuli. Cebulę kroimy w pół talarki. Cebula pokrojona, a ja Was zapraszam do zrobienia śledzia w pomidorach. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Bierzemy teraz wodę, wlewamy do rondla czy też garnka. Doprowadzamy do zagotowania. Jak się zagotuje, to wrzucimy cebulę i przyprawy. Tymczasem czekamy, aż się woda zagotuje. A Wy w międzyczasie zerknijcie na nasz kanał i znajdźcie przepis na śledzia z suszonymi pomidorami. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Woda się już zagotowała, wrzucamy cebulę. Doprowadzamy do zagotowania i dodajemy przyprawy. Gorczycę, pieprz w ziarnkach. Och, mi coś ucieka po tej kuchni. Kilka kulek ziela angielskiego. Liść laurowy. Jaki ogromny. Płaską łyżeczkę cukru i płaską łyżeczkę soli. I z tymi przyprawami gotujemy 3 minuty. Ja sobie tu ustawię timer. Możemy zamieszać.
I na wolnym ogniu 3 minuty gotujemy. A w tym czasie możemy sobie już pokroić śledzia. Śledź oczywiście wcześniej należy wymoczyć w zimnej wodzie. Jeżeli jest bardzo słony, to nawet trzeba kilka razy zmienić wodę. To już musicie ocenić, gdy kupicie śledzia, czy jest bardzo słony, czy wystarczy po prostu jedna zmiana wody. I śledzia kroimy w takie około 3 cm. Zmniejszymy, bo za bardzo się gotuje. Jeśli robicie zakwas z czerwonego buraka, a nie wiecie, co zrobić z burakami, to zapraszam Was do zrobienia czerwonego barszczyku. Znajdziecie u nas na kanale. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Będziecie mieć pyszną zupę na Wigilię. Pod koniec gotowania dodajemy ocet. Mieszamy i wyłączamy. I teraz tą zalewę studzimy i jak wystygnie, to zabierzemy się za skończenie śledzi. Ja sobie wyniosę to na dwór, tylko muszę odszukać pokrywkę, bo na dworze jest chłodniej, więc będę krócej czekała. Widzimy się, jak wystygnie zalewa. W oczekiwaniu na wystudzenie zalewy chciałam Was zaprosić do zrobienia farszu kapuściano-pieczarkowego. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Idealny farsz na przykład do pierogów. Ten farsz nadaje się również do krokietów, które często robimy na Wigilię. I jak zrobić naleśniki do krokietów znajdziecie u nas na kanale. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. A ja idę sprawdzić, czy zalewa już wystudzona. Zalewa już gotowa, więc zabieramy się za skończenie śledzi. I bierzemy tak. Łyżkę wyciągamy cebuli z naszej zalewy. Wrzucamy parę śledzi. I jak położymy warstwę śledzi, to po każdej warstwie kładziemy trochę cebuli. A na górę kładziemy już tylko cebulkę.
I później zalejemy zalewą.
Mało tej cebuli.
I bierzemy następny słoiczek. Śledziki i cebulka już włożone i uzupełniamy zalewą. Zalewy wlewamy tyle, aby były śledzie i cebulka przykryte. Tu jeszcze wyciągnę resztę cebulki. Może się okazać tak, że tej zalewy jeszcze Wam ociupinka właśnie zostanie. I na wierzchu wlewamy olej. Jeżeli macie jeden słoik, to wszystko idzie do jednego, a w moim przypadku do dwóch. Cała powierzchnia musi być przykryta olejem. I tak przygotowane śledziki zakręcamy i zostawiamy na 48 godzin. Ja do Was zaraz wrócę, a pozbędę się tych rzeczy. Już jestem. Śledziki po 48 godzinach są gotowe do jedzenia. Mogą postać oczywiście dłużej. Zrobić możemy również dużo wcześniej przed świętami, bo takie śledzie wytrzymają 2 tygodnie. Przechowujemy je oczywiście w lodówce lub w chłodnym miejscu. Tak jak teraz na przykład jest zimno na dworze blisko zera, więc możemy trzymać je również na dworze, na balkonie na przykład. Zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, będziecie na bieżąco i napiszcie w komentarzu, czy Wy robicie śledzie na święta, a jeśli tak, to jakie? Jakie są Wasze ulubione? Te łapki to taki klik pod ekranem. Jeśli śledzie lubicie w takiej ostrzejszej zalewie, to dodajcie ze 2 łyżki więcej octu niż ja dodałam. Ja po prostu nie lubię takich, aż wykrzywiają buzię, lubię delikatną zalewę, ale jeśli taką ostrzejszą wolicie, to wystarczy dodać ciut więcej octu. Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam Was do zrobienia łazanek z kapustą i pieczarkami i tradycyjnej sałatki jarzynowej. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Pa! Kliknijcie subskrypcję.